Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym będziemy mieli bardzo ciężki przypadek na serwisie, a mianowicie norco. A jakby tego było mało, to zobaczcie na to, co tutaj się dzieje. Do wymiany są przede wszystkim teleki ślizgowe oraz montażowe w damperze. Damper też jest do przeserwisowania, ale tego dzisiaj nie będę robił. Zobaczcie, jaki dźwięk ten damper wydaje. Tutaj w ogóle nie ma tłumienia. Co do amortyzatora, on też również działa tak mocno średniawo. Amortyzatorem się dzisiaj zajmę, więc w sumie zrobię chyba wszystko, co się da poza damperem dzisiaj. I nie mam też takiego haka. Już szukałem, nie wiem, kilka miesięcy temu, bo generalnie zając tak jeździ od kilku miesięcy, ale niestety nie udało mi się takiego znaleźć. Właśnie, bo jeszcze nie powiedziałem, ten serwis jest powiedzmy charytatywny, ponieważ za robocizny kasuje tyle co nic, w sumie kasuje go za robociznę 100 zł, a całą resztę rzeczy, które tutaj będą dokupione, jakby kupił sobie zając, a mianowicie kupił sobie klocki hamulcowe oraz kierownicę z Dartmoora. Ale szczerze wam powiem, że myślę, że wrzucę mu te jakieś używane gripy, jakieś używane siodełko, no bo te wygląda tragicznie. Roboty przy tym jest tutaj na tyle, że nie do końca wiem, od czego zacząć, ale wydaje mi się, że najłatwiej chyba będzie po prostu ten rower rozebrać na części pierwsze. Poradnik dla was, jak zakręcać takie ośki, ponieważ tutaj była zakręcona źle. Najpierw dokręcacie sobie tą stronę, a potem po drugiej stronie macie taką śrubę, która jakby tą ośkę rozpiera, że ona się dociska, bo w chwili obecnej zając jeździł na takim ustawieniu, że te koło mogło się w teorii bardzo łatwo wykręcić. Swoją drogą zobaczcie, jakie tutaj są śruby, one dosłownie nie wiem, skąd się tutaj znalazły, są to dwie nakrętki 17, ośka wystaje dużo z ponad ramy. Generalnie moja teoria jest taka, że w tym rowerze wszystkie śruby, jakie są, są kupione w Castoramie, bo... O kurde, a to co? Niesamowite koło, zaraz wam pokażę, jak wygląda. Koło z tyłu jest tak rewelacyjnie poskładane, że mamy tu jakiś konus z innego koła, który po prostu lata sobie luzem. Po drugiej stronie mamy jakąś opaskę zaciskową. O, kurde, cała ośka chodzi. Co to jest? Powiem szczerze, że ja nie będę w to ingerować, po prostu to jest już taka fuszerka robiona, że nie chcę w tym maczać swych palcy, zrobię po prostu to, co jestem w stanie zrobić, powiedzmy, normalnie, a nie jakimiś spartańskimi metodami, więc no przepraszam, ale tego niestety naprawiać nie będę. Zdemontuję przy okazji wszystkie przewody hamulcowe, jakie tutaj istnieją, w sumie z przerzutki nie ma, a co ciekawe, manetka dalej jest, więc też ją zdemontujemy. I tak przy okazji zobaczę, jak tutaj źle były poprowadzone przewody. Zawsze kiedy prowadzicie przewody, to powinniście je prowadzić tak, aby przewód był cały czas od strony wewnętrznej. W tym przypadku przewód tutaj z tyłu jest od strony zewnętrznej.
A z przodu też jest od strony zewnętrznej. To powinno być w środku. Na tym przodzie to w ogóle powstał jakiś magulion, bo przewód idzie tak, potem idzie tak, potem idzie tak, a potem jeszcze idzie tak. No w sensie to jest tak poplątane. Okazuje się, że ten poprowadzony zabawnie przewód to nie wszystko. Ktoś przykręcił zacisk na płaską dziesiątkę. I wydaje mi się, że ta płaska dziesiątka ma inny skok gwintu niż normalna śruba M5, czy tam M6, M5. Więc nie wiem, czy tutaj nie został uszkodzony zacisk. Swoją drogą zobaczcie, ile to jest podkładek. Obiecuję, że to już ostatnia rzecz dotycząca tego, co z zaciskiem z przodu jest źle. Mianowicie amortyzator jest pod boosta, a piasta prawdopodobnie nie jest pod boosta, ponieważ tutaj ktoś dał jakieś 5 mm podkładki. W przypadku, kiedy mamy dwupółkę, powinniśmy zamontować mostek zintegrowany, tutaj mostka zintegrowanego nie ma i obawiam się, że może być tak, ale dojebane. Obawiam się, że może być tak, że się okaże, że ten amortyzator się trzyma na dosłownie niczym. Ja tak kiedyś miałem w swoim rowerze, że mostek sterówki się trzymał na jakąś 1/3 długości mostka. O dziwo nie, ta sterówka jest bardzo długa, tylko jest krzywo przycięta. I pojawia się kolejny problem związany ze śrubami, a mianowicie śruby, które są w półkach, mają wyrobione gwinty, to znaczy gniazdo na imbusa. Uznałem, że boję się tych sterów i nie będę demontować półek z ramy, po prostu wyjmę same golenie górne i golenie dolne. Z bardzo prostego powodu, no tutaj wystają dosłownie łożyska z ramy, ktoś źle to dopasował. Co za tym idzie, warto by było, abym na tym etapie poluzował sobie te dwa kapy, które są na górze w amortyzatorze, no bo jak potem je zdemontuję z goleni, to nie będę miał jak tego odkręcić. No i po zdemontowaniu amortyzatora okazuje się, że on jest faktycznie do serwisu. Popatrzcie, teraz jest na maksa skręcona kompresja. Dopiero od tego momentu zaczyna być twardo, a tak to wchodzi jak masełko, nie? Chciałem zdemontować damper, ale żeby pokazać wam, jaka jest skala problemu tych tulejek ślizgowych oraz montażowych, to damper chodzi dosłownie, już nie, że chodzi góra-dół, ale on chodzi dosłownie na boki. W przypadku dampera te śruby chyba również były dobierane w Castoramie. Co ciekawe, się okazuje, że tutaj i tak była włożona podkładka między ramę a tulejki montażowe, a po zdemontowaniu tego te tulejki dosłownie wychodzą, patrzcie, rękami, palcami. A co do tych drugich tulejek, które mają większy luz, to po wyjęciu jestem prawie że przekonany, że tam w środku nawet nie ma tulejki montażowej, jest tylko tulejka ślizgowa. Znaczy na odwrót. Powiem wam tak, taki tutaj panuje za przeproszeniem rozpierdol w tych śrubach jest niesamowity. W sensie tutaj śruba ma gniazdo na imbusa piątkę, a to jest tak wyrobione, że dosłownie można piątką obracać i się nic nie dzieje.
Ten damper jakiś czas temu dosłownie wyciekł olejem, w sensie dosłownie cały olej z niego wypłynął, więc ten damper w chwili obecnej jest całkowicie suchy. I ta rama była tak usypiona z tego oleju, że domycie tego naprawdę wymagało ode mnie sporo czasu i poświęcenia. Zobaczmy, jak wyglądają tulejki montażowe. Tulejka ślizgowa jest, ale jest tak wytarta. Przy okazji to jest wszystko zalepione tym błotem, w sensie nie błotem, tylko olejem. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Zastanawia mnie to, czy te tulejki ślizgowe są do tego stopnia zużyte, że uda mi się je wycisnąć za pomocą palców. O dziwo nie. Więc użyję zestawu do wyciskania tulejek. Szukałem tulejek montażowych oraz ślizgowych. Tulejki montażowe udało się znaleźć. Jest to wymiar, który pasuje. Z tyłu, znaczy z tyłu ta dolna tulejka, ta dłuższa niestety nie będzie pasowała, ponieważ potrzebowałem 55, udało mi się znaleźć 50, ale w międzyczasie też poszukałem sobie, ile się leje oleju do boxera. No i co, chyba czas zabrać się za serwis boxera. Z czego widzę, nie mamy tutaj pokrętła reboundu. Ciekawi mnie, gdzie i kiedy zostało zgubione. Zacznę sobie od zdemontowania komory ze sprężyną. Komora sprężynowa została rozebrana i szczerze wam powiem, że poza tym, że tutaj na sprężynie te gumowe osłonki, żeby sprężyna nie stukała się, poprzesuwały i wystarczy je przesunąć palcami, to de facto nie ma tragedii. Znaczy pomijam fakt, że tutaj nie było oleju, całość jest nasmarowana jakimś takim zielonym smarem, więc podejrzewam, że jest to jakiś smar litowy. No ale co, naleję tutaj tak jak producent zaleca 6 ml do lagi górnej i chyba 10 albo 15 do lagi dolnej, zaraz sprawdzę. Nie, to było 10 ml albo 15. Nieistotne, zaraz się upewnię. Źle popatrzyłem, okazuje się, że do sprężyny wlewamy 30 ml 15, a do lag dolnych wlewamy po 15 ml 15. Więc idę to zrobić. Sprężynę posmaruję takim zielonym, bardzo gęstym smarem. Nie pamiętam już, co to jest za smar, ale jest to specjalny smar dedykowany do zawieszeń. Jego rola jest taka, żeby po prostu tą sprężynę jak najbardziej wyciszyć. Tak sobie myślę, że w sumie to zaleję to na sam koniec, przy okazji zalewania lag dolnych. Więc na razie tylko sobie lekko nakręcę tego kapa, tak żeby nic się nie rozleciało. Przymocuję tą śrubeczkę na dole i biorę się za tłumik. Ok, w lagach dolnych coś tam było. O kurde, ale ten olej śmierdzi. A tutaj popatrzcie, z lewej goleni, gdzie była sprężyna, wypływa jakiś taki glutowaty smar. Nie wygląda to zbyt dobrze. Przetrę na razie te golenie tak lekko, tak żeby nic tutaj po prostu nie wyciekało i odłożę je na bok. I teraz pytanie, co nas czeka w tłumiku. Kurde, nie do końca wiem, czemu to nie chce tutaj zejść. Próbuję to w sumie zdemontować za pomocą Knipeksa. Może się uda? O, wychodzi.
O, i leci olej. Po raz pierwszy mam tak, że to aż tak mocno siedzi. Kompletnie nie wiem dlaczego. O kurde, aż się polało. Trochę wyszczeliło, no trudno, będę miał trochę do mycia. Zobaczmy, czy regulacja reboundu też tak ciężko będzie wychodziła. O, tutaj wyszło elegancko, szybciutko. Ej, tutaj w ogóle w środku jest taka rurka, że jak się przez nią patrzy, jak się przez to patrzy, to jest takie wrażenie, jakby była jakaś mgła, w sensie serio, to jest tam już taki, nie wiem, że tak to powiem, połysk czy coś, no, wygląda to bardzo ciekawie. Tak jak mówiłem, nie będę tego rozbierał bardziej, bo boję się, że jak się to rozłożę, to te uszczelki mi się w rękach porozpadają. No i co, zalewamy. Mam do wlania 150 ml, więc 7,5 takiej strzykaweczki. Okej, i mamy daną ilość oleju. I czas na kompresję. Mam nadzieję, że po nasmarowaniu wejdzie już troszeczkę łatwiej. O, od razu łatwiej wchodzi. Na razie dokręcę to na tyle, na ile pozwoli mi stojak. Dobra, już się więcej nie da. I takie później już mocniejsze dokręcenie rzecz jasna będzie w momencie, w którym założę to do półek. Tak więc skręcam go właśnie na maksa i zobaczmy, jak to chodzi. Ok. Dobra, działa git w całym swym zakresie. I zobaczmy jeszcze, jak sytuacja z reboundem. Skręcę go na maksa. Patrzcie, wcześniej było tak, że działało to na dosłownie ostatnich, nie wiem, 3 centymetrach, a teraz od pierwszego centymetra się blokuje. W sumie jest tutaj luz, który ma no z pół milimetra, ale to w ogóle jakby nie będzie odczuwalne w czasie jazdy, bo ten tłumik jest wtedy minimalnie schowany akurat na tej wysokości, więc zrobione prawidłowo. I teraz muszę się zabrać za te dolne lagi, czego bardzo nie chcę. Dobra, na sam start po prostu przetrę te uszczelki tak z zewnątrz. Zdemontuję tą sprężynkę. Patrzcie, jaki smar tutaj przybrał kolor. No i teraz ta gorsza część, czyli wyczyszczenie jakby tych wnętrzności. Mam na to taki pomysł, że napsikam tam brake cleanerem. Zabiorę teraz szmateczkę, włożę do niej ręczniki papierowe, tak żeby objętościowo zajmowało to więcej miejsca i żeby te ręczniki też coś tam pochłaniały. Winę to w taki sposób, żeby te ręczniki tam się nigdzie nie poszczępiły. Włożę to po prostu do środka i wydmucham to kompresorem. Dobra, z czego widzę, wyszło i ta laga była stosunkowo czysta chyba, albo mi się tak wydaje. Trochę syfu było, ale nie ma tragedii, bo szmatka jest jeszcze stosunkowo biała. O Jezusku, co tutaj się podziało? Ta strona z pewnością jest w gorszym stanie. Zobaczmy, co czeka nas w tej ladze.
Tutaj obawiam się, że będzie tragedia, bo nawet pistolet mam usyfiony. O kurde, popatrzcie na to. Teraz ewidentnie zmieniło kolor. Dobra, więc czas, aby to wszystko w końcu złożyć. Na uszczeleczki wlatuje oczywiście Slick Honey, a do dolnych goleni po 15 ml 15W. I na sam koniec 30 ml 15W do sprężyny. Czyszczę teraz amortyzator, aby nigdzie nie był usyfiony z oleju i powiem wam, że tak jeżdżąc poczułem takie jakby wgniecenie, wypustkę, nie wiem jak to nazwać, ale wydaje mi się, że ta laga jest tutaj kurde nadpęknięta. Albo ma taką mocną rysę, że ją dosłownie czuć jak przechodzi tak o. Właśnie przyjechał kurier i przywiózł mi troszeczkę zawieszeń, więc niestety one są dla mnie priorytetem. Więc szybko wkładam boxera, wkładam koła, a hamulcami zajmę się wtedy, kiedy dojdą tulejki. Bojnik był tylko przy jednej z lag, więc myślę, że właśnie w taki sposób mogło powstać te wgniecenie na ladze. Ta guma już jest tutaj tak sparciała, że nie wiem, czy to mi zaraz nie pęknie w rękach. Kierownica, jaką będę tutaj zakładał, jest to kierownica z Dartmoora, model o nazwie Low. Włożę też koła, tak aby rower nie leżał po prostu na ziemi. Nie do końca wiem, jak te koło zamontować, bo przypominam, że to jest problem z tym, że nie wiadomo, co to jest, w sensie nie wiadomo, co konstruktor miał na myśli, ale wydaje mi się, że zamontowałem je tak, jak było, w sensie chodzi mi o te dziwne opaski zaciskowe i tak dalej. No wychodzi, że zamontowałem je dobrze, bo nawet jest na samym środku. Albo nie, bo teraz ociera o adapter, co jest? W sensie wychodzi na to, że to jest po prostu zamontowany całkowicie zły rozstaw koła. Kurde, nie wiem, jak to się wcześniej trzymało, że nie haczyło o ten adapter. Nie wiem, jak się uporać z tym problemem, więc to po prostu zostawię i napiszę do właściciela, co to jest. Więc ja idę odłożyć rower na zaplecze i widzimy się za kilka dni, kiedy dojdą brakujące części. Minęły około 2 miesiące i uznałem, że w końcu ten rower muszę skończyć. Już wam tłumaczę, dlaczego aż tyle czasu minęło. No, ten rower był rowerem z pewnością wyjątkowym, rowerem, na który poświęciłem bardzo dużo czasu, zarobiłem na nim prawie że nic. No i tutaj po prostu wszystko, wszystko się sypało. Co do hamulców, to z przodu zmieniłem klocki hamulcowe, hamulec teraz działa fajnie, twardo, jest odpowietrzony, przelany. Co do tyłu, no niestety tutaj klocków nie ma. Ten już nieco gorzej działa. Był też problem z piastą, żeby potem to wszystko poskładać, bo póki to się trzymało, no to było git, ale jak to zacząłem dotykać, wszystko się zaczęło sypać. Nie było konusów do tej piasty, więc musiałem zrobić tutaj to, co zrobił jakby właściciel tego roweru, czyli używać podkładek. Powiem wam więcej, właściciel tego roweru nawet i używał takiego czegoś jako podkładka do piasty. Zamieniłem to na podkładki, koło luzu jak widać nie ma. Co do dampera, który miał luzy na około pół centymetra, teraz luzu też jak widać nie ma. Zmieniłem dwie tulejki ślizgowe, tutaj troszeczkę się pobawiłem z tulejkami montażowymi, tutaj niestety nie udało się dostać tulejek montażowych.
No i jak widać, jest tutaj drobny luz. Jest to spowodowane tym, że różnica w grubości jakby tej tulejki montażowej to jest chyba 0,6 mm, więc jest to sporo. No i co, teraz czekam na właściciela, będziemy jeszcze zmieniali siodełko, kiedy przyjedzie, musi sobie jakieś wybrać oraz gripy, no bo te poprzednie wyglądają w ten sposób, więc jak widać są no po prostu mocno wysłużone. No i w sumie jest to pierwszy rower, przy którym naprawdę miałem wątpliwości, dalej mam wątpliwości. Właściciel został poinformowany, że odbiera to na własne ryzyko, że koszt naprawienia tego jest duży, jeżeli chce, mogę to wykonać, ale jeżeli chce to odebrać, ja mu to rzecz jasna wydam. A o przerzutce zamontowanej na trytytki już się nawet nie wypowiadam. Dobra, tak więc dajcie znać, co uważacie o tego typu rowerach. W mojej opinii szkoda, że taki rower kończy w ten sposób, w sensie, że taka rama kończy w ten sposób, bo mogłoby być z tego coś naprawdę, naprawdę fajnego, co tam powiedzmy za 20-30 lat by miało kolosalną wartość. No ale trudno, no. Tak więc kończę odcinek, do następnego razu, cześć!